Cześć, z tej strony Krzysztof. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie w ramach kursów programowania K M Programs. Dzisiaj powiem Wam o rekordach, które wprowadzono do Java, a przy okazji zahaczymy również o pojęcie Immutable Objects. No bo po co właściwie w naszych aplikacjach są nam potrzebne Immutable Objects? Dlaczego robić obiekty, których stanu po ich utworzeniu już nie mogę zmieniać? Jest kilka cech, które pozwalają mm, ułatwić nam programowanie, e, dzięki takim właśnie obiektom. Nawet wypisałem tu kilka pojęć, e, tak żebyście się mogli się z nimi zapoznać, e, wczytać. Oczywiście możemy do niej wrócić podczas e, naszych spotkań w ramach kursów. Natomiast teraz przede wszystkim chciałbym, żebyśmy powiedzieli sobie to w zwięzły sposób, że immutable data pozwalają na spójny, wygodny sposób przesyłania danych pomiędzy różnymi aplikacjami, upraszczają go, e, powodują, że nie musimy martwić się różnymi tak zwanymi side effects, e, oraz chociażby nie mamy obawy, że kiedy aplikacja jest wielowątkowa, to będzie sytuacja, w której na przykład jeden wątek modyfikuje Ci obiekt, a inny w tym czasie chce go czytać. Czyli nie mamy nawet tutaj konieczności synchronizowania wątków i zabezpieczenia naszych danych przed takimi rzeczami. W związku z czym immutability jest dość ważną moim zdaniem cechą, która jest wykorzystywana we współczesnym programowaniu bardzo często. Teraz co zrobić, żeby klasa, którą będziemy robić w naszym programie, była taką właśnie immutable class, tak żebyśmy mogli w wygodny sposób zwracać dane z naszych serwisów i prezentować je na przykład poprzez REST A P I. Po kolei. Klasa, która, e, będzie klasą immutable, czy też jej obiekty będą immutable, musi mieć private final fields. Musi mieć tylko gettery, czyli setterów no nie może mieć, no w końcu nie możemy modyfikować o, y, stanu takich obiektów. Konstruktor publiczny do inicjalizowania każdego z pól, które będzie później final i będzie tylko do odczytu. Metody equals hashcode, żebyśmy mogli wygodnie porównywać takie obiekty, czy wreszcie toString, żeby można było prezentować, co tam w nich siedzi w wygodny, kompaktowy sposób. Jak taką klasę zrobić? No oczywiście możemy ją zrobić ręcznie. Tak jak w przykładzie poniżej mamy klasę person, gdzie po prostu jedziemy private final string name, private final int age. Mamy dwa pola składowe, a potem generujemy konstruktor, robimy gettery, robimy equals hashcode, robimy toStringa i wszystko jest ok, tylko zobaczcie, ile tutaj jest tego kodu. A co gorsza, każda immutable class wyglądałaby podobnie. No chyba że będzie mieć jeszcze więcej pól, więc będzie jeszcze bardziej rozległa. Mamy co prawda różne generatory kodu, które I D E takie jak IntelliJ ma na pokładzie, jednak jest to ciągle nieelastyczne. A co jeżeli nagle dołożysz kolejne pole? Trzeba to wszystko przegenerować. No nie powiecie mi, że to podejście napawa optymizmem.
W związku z czym, jak możemy kombinować dalej? Co możemy zrobić innego, żeby prościej tworzyć immutable objects, czy właśnie klasy, dzięki którym będziemy tworzyć immutable objects, a zarazem, żeby to było schludne, przejrzyste i profesjonalne. Jest taka biblioteka, która świetnie radzi sobie z tego typu problemem i ta biblioteka nazywa się Lombok. Lombok ma potężne możliwości, pozwala nam na poprzez dołączenie kilku anotacji na bardzo obszerne rozbudowanie naszej klasy o wiele, wiele możliwości. W opisie tego filmu dołączam link do Lomboka, dlatego przejrzyjcie proszę wszystkie anotacje, które tam są, bo naprawdę robi kupę dobrej roboty. Myślę, że Lombok jest nieodłącznym elementem współczesnych projektów javowych, dlatego jest to bardzo ważna pozycja w, no, na liście każdego programisty Java. Co zrobić, żeby mieć Lomboka w programie? Zauważ, że nasz projekt jest Mavenowy. Wystarczy dołączyć specjalne dependency i od tej pory na przykład klasa Player już jest klasą immutable. Jej obiekty będą immutable. Wystarczyło, że napisałem małpa value, anotacja z Lomboka. I te dwa pola, które tutaj mamy, string name, int goals, one od razu są final, private final. One mają, czy też dla nich wygenerowano konstruktor argumentowy. Mamy gettery, mamy equalsa, hashcode'a. W zasadzie wszystko, co napisałem przed chwilą ręcznie, dzięki tej jednej anotacji jest już tutaj w tej klasie. Co więcej, jeżeli teraz dodam jakieś pola, usunę jakieś pola, Lombok automatycznie mi to przekompiluje, przegeneruje i będę wszystko miał tak, jak się należy. Jaką wadę może mieć takie narzędzie? No wadą jest to, że muszę dołączyć dependencji, że muszę to narzędzie ciągle wrzucać do mojego projektu, pamiętać o nim. Oczywiście, jeżeli mówimy w kontekście tylko immutable class, to za chwilę zobaczycie, Java daje nam świetne rozwiązanie, ale jeżeli potrzebujesz innych feature'ów, które płyną z Lomboka, no cóż, musisz tego Lomboka dołączać, ale na szczęście nie jest to nic wielkiego, więc możemy z nim żyć w naszych projektach i świetnie się sprawdza. Niemniej jednak wymyślono w Javie byt, który pozwala tworzyć immutable klasy, dzięki którym będziemy mieli immutable objects, i są to rekordy wprowadzone od Java czternaście. Czym jest rekord? Zobaczmy pierwszy prosty przykład. Mamy oto rekord car. Zamiast class piszesz rekord i od razu w okrągłych nawiasach podajesz pola, czy też typy i nazwy pól, które chcesz w tym rekordzie mieć. Rekord pozwoli tworzyć byty niemutowalne, czyli na podstawie rekordu w sposób wręcz identyczny jak w przypadku zwykłej klasy będziemy tworzyć byty, które mają te wszystkie elementy, które chociażby w klasie person pokazałem.
Zobaczcie na ten prosty zapis, jak łatwo możemy utworzyć taki rekord i po prostu z niego korzystać. Może w tym momencie przejdźmy do A P P jeden, zobaczmy tu porównanie, jak wykorzystywać rekordy, jak wykorzystywać inne byty, które do tej pory omówiłem. Zobaczcie, mamy tutaj person, czyli tą klasę, która została wygenerowana ręcznie. Gettery, ok, wszystko mamy. Mamy klasę, którą użyjemy dzięki uprzejmości i, dzie-, i która dzięki uprzejmości Lomboka jest również immutable, więc jak widzicie, bardzo podobny sposób, ale wszystko wygenerowane. I mamy wreszcie rekord, który używa się prawie tak samo. Też mamy konstruktor, który od razu został wygenerowany. No tu mamy tu stringa, zobaczmy, jest car, model B M W, wszystko się zgadza. Mamy również gettery w moim zdaniem znacznie ładniejszej postaci, bez tego zbędnego get, tylko po prostu model speed, czyli tak jak nazywają się pola składowe. Wszystko na tip-top ładnie działa. Czyli po prostu dostajemy możliwość tworzenia eleganckiego i prostego, przejrzystego kodu. Czy ja mogę coś z takim rekordem zrobić? Oczywiście. Twórcy Java pomyśleli również o bardziej wymagających programistach i teraz w takim rekordzie message zobaczymy, co jeszcze możemy dorzucić. Możemy na przykład dodać sekcję, która wygląda w taki sposób, czyli public, nazwa taka sama jak rekord i klamerki, i w niej możemy osadzić logikę, która wykona się, zanim jeszcze dojdzie do inicjalizacji pól składowych rekordów w konstruktorze, który jest gener-, wygenerowany automatycznie. To tutaj możemy umieścić pewną prostą walidację. Na przykład w tym przypadku badam, czy któraś z tych pól nie jest nulem. I ta logika zawsze wykona się przed tym automatycznie wygenerowanym konstruktorem. Możemy zrobić rekord, możemy zrobić własną wersję konstruktora. Na przykład tutaj public message tylko z jednym argumentem. I też w środku wykonać pewną swoją logikę. Tu akurat wywołałem konstruktor generowany automatycznie, czyli this, podając jako pierwszy argument title, a jako drugi default text. Pamiętajcie, jeżeli podacie na przykład to wywołanie w ten sposób, czyli do tego automatycznie generowanego konstruktora przekażemy null, to i tak wykona się ta logika. W związku z czym jesteśmy chronieni tą logiką, dlatego warto zawsze w pewnym etapie tworzenia naszego obiektu z poziomu rekordu użyć ten konstruktor argumentowy automatyczny, żeby tą logikę mieć. Mamy również możliwość używania czy implementowania metod, y, niestatycznych, normalnie tak jak w każdej klasie, czy statycznych, tak jak tutaj mamy metodę, która tworzy nam pusty message, czy pól statycznych, które akurat tutaj stworzyłem, w tym przypadku public final static, więc mamy bardzo dużo cech, które pochodzą od innych zwykłych klas.
Jedyne, czego nie możemy robić, to rozszerzać innych klas, ponieważ tak naprawdę rekord to pod spodem klasa, która rozszerza specjalny typ rekord, a jak wiemy w Javie, kiedy już po czymś rozszerzamy, nie możemy rozszerzać po czymś jeszcze, ale możemy na przykład implementować interfejsy i robić tego typu akcje. W związku z czym dostajemy naprawdę elastyczne narzędzie, które w wielu sytuacjach sprowadzi się do takiej jednej prostej linijki. Natomiast no, jeżeli masz większe potrzeby, ok, masz możliwość również to robić. Na koniec zobaczmy, czy nasz message również wywołujemy, tworzymy, używamy w kodzie tak samo. Oczywiście jest new message, mamy wersję konstruktora jednoargumentowego, też się zgadza. Mamy możliwość wywołania metody niestatycznej, statycznej. Wszystkie te rzeczy jak najbardziej działają tak jak zawsze. Uruchamiamy nasz kod i możemy podejrzeć, w konsoli pokazuje się wszystko tak, jak się należy. Czyli widzicie, dzięki rekordom dostajemy uproszczenie kodu. Możemy robić własne klasy, możemy używać Lomboka. To akurat jeszcze nie jest najgorszy pomysł, bo jak widzicie, nie jest tak źle, tylko trzeba to dependency dołączyć. Ale możemy również, jeżeli tylko zależy nam na immutable objects, używać już w Javie od wersji czternastej rekordów. Jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie, to tyle. Serdecznie zapraszam Was do, mm, na moją stronę. Link do niej znajdziecie w opisie tego filmu. Tam również znajdziecie link do repozytorium, w którym umieszczam kod, który tutaj dzisiaj, y, omówiłem. Jak również znajdziecie tam link do mojego newslettera, na który zachęcam Was, żeby się gorąco zapisać, ponieważ co tydzień dostaniecie tam porcję informacji, artykułów, którą jeszcze będzie sobie można dodatkowo przeanalizować i wzbogacić swoją wiedzę I T. Jeżeli chodzi o teraz, to tyle. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!